Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na film o procesowaniu emocji, o tym, jak to wygląda, co pomaga, czego się spodziewać i, i po co procesować emocje. Bardzo dużo naszych reakcji emocjonalnych na to, co się dzieje na zewnątrz, bazuje na tym, co mamy w podświadomości. Na tym, z jakim pakietem wyszliśmy w dorosłość z, no, z naszego domu. Na tym, jak ma się, jak ma się nasze dziecko wewnętrzne. Na tym, w co uwierzyliśmy o sobie jako dzieci. I z takim właśnie zapisem w podświadomości i też w ciele, bo każda emocja jest w ciele, wychodzimy w świat dorosły. I czasami jest tak, że te rzeczy, które wydarzają się na zewnątrz, odpalają to, co jest w nas. Gdzie na przykład szukamy uwagi drugiego człowieka, gdzie chcemy usłyszeć od drugiego człowieka, że jesteśmy ważni, gdzie chcemy pochwały od drugiego człowieka, gdzie e, słysząc na przykład, że ktoś nie może, czy że ktoś ma inne plany, czy ktoś się nie zgadza, gdzie odpala się w nas rana odrzucenia i jest nam smutno, albo um, coś, co się wydarza, wydarza, a nawet się nie wydarza, może być tylko w przestrzeni na przykład słów, uruchamia w nas jakieś głębokie lęki, yy, mogą to być nawet lęki o życie. I to wszystko, te wszystkie reakcje, które są takie, które są reakcjami emocjonalnymi na to, co się dzieje na zewnątrz, które z, y, budzą w coś w nas, to są tak zwane triggery, że na, nam reakcja na zewnątrz triggeruje, odpala, uruchamia coś, co już jest w nas. I yy, jeżeli chcesz się lepiej poczuć, jeżeli chcesz, jesteś gotowy na drogę do siebie, to możesz się przyjrzeć, skąd u ciebie taka reakcja, skąd to się bierze i zaopiekować się tym. Wziąć za to odpowiedzialność. Procesowanie emocji jest proste i trudne.
Proste w swojej prostocie, po prostu wystarczy dać im przepłynąć, chociaż yy, to bywa trudne z różnych powodów. Po pierwsze, bo kontaktujemy się z emocjami, które na przykład siedzą w nas dwadzieścia trzydzieści lat i one muszą wyjść. To nie jest tak, że my, my zajmujemy się emocjami, nie czując emocji. Te emocje muszą wyjść. I to są emocje, yy, mogą, i te emocje mogą, a nawet muszą, jeżeli chcemy dotknąć rdzenia tych emocji, jeżeli chcemy dotknąć i domknąć tą emocję, to to będą emocje bardzo intensywne. To nie będzie takie chlipanie, to będzie po prostu ryk rozpaczy. To nie będzie taki krzyk, to będzie krzyk, który poruszy niebo i ziemię, bo to wszystko, co zablokowane, musi, musi, wyjdzie. Wtedy wychodzi. I, i jak pozwolisz temu przepłynąć, jak ty się z tym skontaktujesz, jak ty przeżyjesz te swoje emocje, to, mm, to wtedy jest tak, że te sytuacje, które wcześniej cię triggerowały, już nie będą cię triggerować i ty też e, nawiążesz połączenie ze sobą. Głębsze połączenie ze sobą, ze swoją mocą, ze swoim sercem, ze swoim spokojem, e, też takie głębokie połączenie z Bogiem, bo to, co nas oddziela, to są nieprzepuszczone emocje, to są energie, które są, e, które są zablokowane i to jest tak, że część ciebie utkwiła w tych momentach, w których te emocje nie zostały przepuszczone. E, I tutaj mm, mówimy o wewnętrznym dziecku, natomiast to wcale nie muszą być emocje z dzieciństwa, ale ba- przez dzieciństwo też trzeba przejść i to jest dzieciństwo, to są też bardzo często już emocje, które towarzyszyły mamie, kiedy mama była w ciąży z tobą. Są to też emocje, y, którymi nie potrafiliśmy się zająć, nie potrafiliśmy ich poczuć w pełni i one utknęły. One utknęły w naszym ciele, one utknęły tak jakby w naszym polu tutaj energetycznym i to nadal jest. I dlatego za każdym razem, jak coś się wydarza, to ci odbija i ci przypomina ta emocja, hej, tutaj jestem, tutaj jestem. I jak ty się nią nie zajmiesz, i jak ty, jest ci troszeczkę smutno, a ty odrzucasz ten smutek i zajmujesz się czymś innym i nie pozwalasz sobie skontaktować się z tą emocją i nie pozwalasz sobie jej wyrazić, to ona wróci, bo znowu wszechświat zadba o to, żeby wydarzyło się coś, co znowu ci pokaże, tutaj jestem, tutaj jestem, do momentu, aż ty w to nie zajrzysz, bo um, Każda emocja, każdy trigger jest dla Ciebie darem. Jest dla Ciebie darem po to, byś poznała to, to, co naprawdę jest w Tobie. Czyli poczuła te emocje i też byś połączyła się na nowo yy, ze sobą, ze sobą, ze swoim sercem, ze swoją duszą, ze świadomością, którą jesteś, byś pozbierała te cząstki duszy, które, yy, które nadal, tą cząstkę siebie, która nadal cierpi, tą cząstkę siebie, która nadal tęskni, tą cząstkę siebie, która nadal się boi i jest tą małą dziewczynką bojącą się wyjść do świata, jest tą małą dziewczynką, która boi się odezwać, jest tą małą dziewczynką, która e, boi się też swoich emocji, bo, bo jako dzieci mnie nie nauczono i Was też, skoro tutaj jesteś, to Ciebie też nie nauczono, jak opiekować się emocjami, jak je przeżywać. Wiecie, ja do tej pory czasami widzę, jak rodzice mówią do dzieci, dziecko płacze, a rodzic wyciąga zabawkę i go tutaj zagaduje i mówi mu nie płacz, tutaj, tutaj, ti, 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 ti. A, i, i to dziecko w tym płaczu mrozi się i ono nie ma szansy przeżyć tej emocji. Ta emocja, to ciało jest w tym, uwaga, już idzie na coś innego i, i ta emocja się blokuje. Ta emocja się blokuje i ona cały czas jest. I jeżeli bywa Ci trudno, jeżeli źle się czujesz ze sobą, jeżeli nie potrafisz sobie zająć miejsca, to trzeba się zająć y, swoimi emocjami i trzeba się zająć y, integrowaniem tego, co w podświadomości i będzie Ci lżej. I możesz odnaleźć w sobie, w sobie możesz odnaleźć spokój, pewność, y, pełnię i cieszyć się sobą tylko dlatego, że jesteś. I droga do tego jest procesem. Droga do tego jest nauką siebie, jest też uwalnianiem tego, czym nie jesteś, bo te wszystkie emocje i te wszystkie programy, które my nosimy w podświadomości, to nie jesteś ty. To są takie części ciebie, yy, części ciebie, które mm, nabudowały się na podstawie twoich doświadczeń, na podstawie tego, co się działo w twoim dzieciństwie, na podstawie yy, jakichś powtarzających się sytuacji i ty w to uwierzyłeś. Ale to nie ty. Mm. Jak procesować emocje? Na początku trzeba je w ogóle zauważać, bo ja pamiętam kiedyś, to kompletnie nie wiedziałam, co ja czuję i dopiero jak moja emocja już wybuchała i zdarzało się to rzadko, to ja zwracałam uwagę, że ona jest, chociaż ona dawała znać. Dawała znać yy, wcześniej już, w takim mniejszym natężeniu. Czasami, wiecie, czasami jest nam odrobinkę smutno, I to można by było łatwo rozproszyć. Można by było się zająć czymś innym i nie, mm, i nie zajmować się tym. Natomiast już yy, jak zaczęłam pracować ze sobą, jak zaczęłam pracować z emocjami, to potem zmieniło mi się podejście do emocji i każdą emocję, która do mnie przychodziła, ja od razu traktowałam jako dar. I przychodził mi smutek i część mnie od razu miała tak, o fajnie, coś fajnie, że się pokazuje, fajnie, że już wypłynęło to w podświadom- wypływa z podświadomości do świadomości, że coś mnie uruchomiło, bo e, jest szansa się z tym skontaktować, bo nie tak łatwo jest, e, żeby to, co w podświadomości, to jest w podświadomości, dlatego, że my nie mamy świadomego dostępu do tego. I, e, i te sytuacje, kiedy coś nas uruchamia, one są dla nas darem, bo one są tą okazją do... Ym, one ci pokazują, że tam jest ta emocja. One są okazją do, zaop- do zaopiekowania się sobą i do zerknięcia siebie głębiej. I jak ty poczujesz tą emocję w pełni i to dotykasz czegoś, uwalniasz coś, co zmienia twoje postrzeganie na stałe. Co zmienia twoje reakcje na stałe. Co też otwiera nowe przestrzenie w tobie, nowe uczucia. Takie też jak wdzięczność, takie jak radość, bo żeby czuć radość, to trzeba pozwolić sobie na ten smutek, bo ten niewyrażony smutek, ta niewyrażona rozpacz powoduje, że my nie, nie możemy się cieszyć, bo, e, bo to jest ta sama reakcja w ciele i jak mamy zablokowany smutek w ciele, to nie możemy, nie potrafimy się cieszyć z całego brzucha. Nie potrafimy tego wpuścić, nie ma tego przepływu. Mm, no ale jak to robić? Jak nam się pojawia emocja? To po prostu ją czuć. Co pomaga w czuciu? Mi bardzo pomogła taka zwykła medytacja, nauka medytacji uważności, gdzie, mm, gdzie uczę się, uczy, uczę się, uczyłam być tu i teraz, tu i teraz, żeby nie uciekać, żeby po prostu stanąć w pozycji obserwatora do tego, co się wydarza. I patrzeć na tą emocję, przychodzi emocja, przychodzi smutek i ona jest, a ty patrzysz i widzisz, jak twoje ciało reaguje. Czujesz ją, zapraszasz ją do siebie i, chce, i patrzysz na nią i pozwalasz jej się wyrazić. Ja to jeszcze tak robię, że tak jakbym, no pokaż mi się, pokaż mi się w całości, kochanie. Pokaż mi się, um, że właśnie jej nie tłumię, tylko ją zapraszam do siebie, tą emocję. I, Mm, to jest fajne, korzystać od razu z momentów, kiedy te emocje przychodzą. Że jak przychodzi emocja, to ja mm, daję sobie czas, opiekuję się sobą, idę sobie do przestrzeni, gdzie mogę pobyć sama ze sobą. E, I może to być, ja uwielbiam w naturze, ale to nie musi być natura, może to być mm, pokój, pokój, łóżko, tam gdzie ci jest y, dobrze. E, I też gdzie możesz swobodnie wyrazić to, co będzie się chciało wyrazić. E, I, i patrzeć na to, jak przypływa ten smutek i wylewa się. I pozwolić mu się rozkręcić. I patrzeć na to, jak przypływa ten strach. I być tak jakby w każdej sekundzie tej emocji. Mm, nie odpychać jej, nie uciekać od niej, tylko czuć, czuć, jak, jak to się wyraża w ciele, gdzie ta emocja jest w ciele. Patrzeć, jakie to ma natężenie yy, i akceptować siebie w tym wszystkim, bo powrót do siebie jest nauką miłości do siebie, miłości do siebie we wszystkim, nie tylko w tym pięknym, ale te, i też przede wszystkim bym powiedziała miłości w tym trudnym. I nadchodzi taki moment, gdzie jak te emocje się już pojawiają, jak one się pokazują i jest, jesteś w tych emocjach. Możesz też sobie zadać takie pytanie, kiedy jeszcze się tak czułeś? Ja będąc w emocjach, pozwalam sobie, patrzę, gdzie ja jestem właśnie, gdzie ja tak, gdzie się czułam podobnie, jak ja się czuję, gdzie ja się tak jeszcze czułam i wtedy przychodzą takie flesze, wiecie, z dzieciństwa. O, tutaj na przykład jak mała dziewczynka się chowałam w szafie, bo się bałam. Albo tutaj się, tutaj mi było tak przykro, bo mnie nikt nie widział i, i tak rozpaczałam. I pozwolić temu płynąć. I nadchodzi taki moment, gdzie ta emocja jest już bardzo intensywna, gdzie ona osiąga kulminację. I ja zawsze wtedy miałam taką myśl, że okej, to się chyba nigdy nie skończy. I miałam taką akceptację. Okej. I wtedy ta emocja się kończyła. Ona sama przepływała.
I naturalnie wracałam do spokoju. Naturalnie wracałam do siebie. Nie stopowałam, nie odpychałam. Jestem. I czasami, yy, czasami jest tak, że pojawia mi się jakaś emocja, pojawia mi się jakaś niewygoda i ja nie wiem, co to jest. I okej, mogłabym ją odrzucić, ale ja mam yy, ciekawość, więc nie odrzucam i no pokaż mi się. I czasami jest tak, że mi kilka dni schodzi, żeby tam, bo ona jest taka na początku taka malutka, ta emocja. I ja sobie daję czas, żeby w niej pobyć, żeby ona mi się tak jakby pokazała w pełni. Bo jak my yy, nie wiemy, nie potrafimy nazwać tego, co się w nas dzieje, nie mamy kontaktu z emocjami, to to jest nauka, to jest proces. Yy, I, I czasami jest tak, ostatnio tak było, jak ostatnio byłam w, w procesie, zaczęło się od jakiejś takiej niewygody i ja nie wiedziałam, co czuję i po prostu sobie w tym byłam. I to tak powoli mi się, i to trwało kilka dni, i powoli mi się rozkręcało, rozkręcało i pokazało się w pełni. I hmm, jest pięknie, wiecie? To daje wolność. To łączy cię z, ze swoją mocą. Wiecie, jaka to jest e, niesamowita moc, pozwolić sobie przeżyć takie trudne emocje. To daje ci takie poczucie, że nic cię już nie złamie, kobieto. Że nic, co na zewnątrz, nie ma wpływu na to, jak ty się czujesz, bo ty już tyle przeżyłaś. Ty już e, takich głębin e, doświadczyłaś. Taki ból przepuściłaś, bo to jest ból, bo to nie są, e, to nie są takie powierzchowne emocje. To jest głęboki ból, który, który jest i który jak pozwolisz mu przepłynąć, on odejdzie i skontaktuje cię z radością, Kontakt, skontaktuje cię z twoją mocą yy, i też uwolni twoje ciało. Yy, bardzo spotykałam się też mm, z, z, z opiniami. Ja też to widzę, że to moje ciało po prostu jest inne niż było, bo jak emocja się uwolni z ciała, to to ciało staje się mm, bardziej płynne, to ciało ma teraz inne, inaczej się rusza, ono jest takie żywe i ono inaczej reaguje na to, co się dzieje. Więc po każdym takim procesowaniu, po każdym głębokim procesie, po każdym, tutaj mi przychodzi słowo warsztacie, bo u mnie na warsztatach też dużo mi się pojawiło. Ja potem odkrywam, czy po każdym ustawieniu, ja potem odkrywam <laughs> nową, nową jakość życia, bo coś odpada, coś odpada, tam gdzie kiedyś by się coś pojawiało, nie ma, a coś pokazuje się nowego, coś co było, kurczę, przychodzi i potem patrzysz na to i, i przypominasz sobie, no tak, no tak, na tyle lat o tym zapomniałam, a ja dokładnie taka jestem, dokładnie tak moje ciało, taką mam ekspresję e, i, e, i przypominasz sobie, kim jesteś, bo już się nie wstydzisz, bo już się nie boisz, bo już twoje ciało jest żywe. Hmm. Chciałam jeszcze powiedzieć o tym, e, jakie, ale to też nagram oddzielny, oddzielny film, ale tak szybko chciałam jeszcze powiedzieć o tym, co mi pomaga w kontakcie, w kontakcie z podświadomością, żeby pojawiło się to, co jest w podświadomości, żeby wyszło na światło, na światło, żeby oświetlić. No to przede wszystkim zajmowanie się każdym triggerem, który do Ciebie przychodzi. Każdym takim poczuciem odrzucenia, poczuciem jakiejś emocji, poczuciem niemocy, gdzie coś się wydarza na zewnątrz i w Tobie to coś odpala. To to jest świetne. To jest świetne na początek, od tego trzeba zacząć. Jest też dużo takich potem coraz głębiej i coraz głębiej i mi bardzo mi pomogły ustawienia systemowe, o których nagram filmik, czym są ustawienia systemowe i jak to wygląda. No i też wychodzenie w nowe na warsztaty, na których prowadzimy medytacje dynamiczne i te medytacje dynamiczne też mi pokazywały, co tam jeszcze siedzi, czy wychodzenie po prostu do ludzi. I wtedy to też, wiecie, to jest, wychodzisz w nowe i pokazują Ci się triggery, które tam jeszcze, co tam jeszcze może siedzieć, czy jakiś lęk na przykład, czy jakieś poczucie bycia niewystarcza-, niewystarczającą, czy może właśnie jakiś wstyd. To bardzo pomaga. Ja Wam życzę pięknej drogi i do zobaczenia gdzieś po drodze. Pa!